Dzień dobry. Dzisiaj mamy wtorek, ósmego października. Tak to wygląda, moi drodzy, po malowaniu podkładem. Widzicie tutaj ewidentnie, jakie u góry są zacieki. Już tłumaczę, dlaczego do tego dopuściłem. Po szlifowaniu, po tych wszystkich wypełnianiu tych wszystkich ubytków było pełno takich mikrodziurek, takich malutkich. I musiałbym tak najprawdopodobniej całe te kufry szpachlować, żeby się tych ubytków pozbyć. Lecz kupiłem taki podkład gruboziarnisty, coś takiego, taki jaki wypełniający, o, nie gruboziarnisty, tylko wypełniający. I po prostu tak malowałem tutaj te kufry, aż te wszystkie ubytki będą wypełnione. Tutaj jeszcze takie minimalne są, nie wiem, czy to tak kamera odda. Pewnie, pewnie nie, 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 nie widać tego w telefonie, tak? Bo z telefonu nagrywam. I co? No i dzisiaj się biorę za szlifowanie, tak? Zeszlifuję tutaj te, <clears throat> te zacieki. Tutaj półeczkę już mam yy, ładnie obmalowaną. Yy, zeszlifuję zaraz tutaj te, yy, te znaczki i wtedy tylko bezbarwny, tak? A tutaj jest drugi kuferek. Tutaj też widać, że są zacieki. Także tym to wszystko dzisiaj będę szlifował i mam nadzieję, że dzisiaj zacznę już malować bazą, tak? Kolorem właściwym. Przemalujemy to i no i będziemy działać. Mam tutaj oczywiście maskę, bo bez tej maski to tak głowa boli. Jest taki smród od tej farby, że no takie rzeczy trzeba mieć przy sobie, bo naprawdę to ułatwiają pracę i potem tak głowa nie boli. Także moi drodzy, ja tutaj się dzisiaj zabieram za szlifowanie i, i malowanie, a w międzyczasie jeszcze zaczniemy dzisiaj sezon grzewczy, także tak powiem, garażowy i zrobimy ogień w kozie, żeby było trochę cieplej. Zaraz zobaczymy, ile jest na termometrze w środku stopni w garażu. W garażu mamy jakieś czternaście trzynaście stopni. No nie ma tragedii, ale jak zrobimy ogień, to za chwilę będzie dwadzieścia. Będzie cieplej, lepiej do malowania i do wszystkiego. No i pięknie, moi drodzy, ogień udało mi się zrobić bez najmniejszego problemu. Ładnie się, fu, ładnie się pali. Dopiero rozpaliłem, także musi się to wszystko ładnie, ładnie bujnąć. Może troszeczkę tutaj zwiększę na początku, żeby się ładnie rozhajcowało. No i elegancko. Już czuć, że, że ciepełko idzie, a ja się biorę tutaj za szlifowanie i pokażę wam, jak będę miał tutaj już to wszystko wyszlifowane.
Także ja się tutaj biorę, ale w pierwszej kolejności się biorę za zeszlifowanie tutaj tych, yy, tych tutaj oznaczeń M Z i od świateł. I jak to wyszlifuję, to wam pokażę, jak to będzie wyglądało. Powiem wam, że kozucha już tak daje ciepełko, że uh, coś pięknego. Takie coś to naprawdę warto mieć w garażu. No i oczywiście drzewo do palenia, najlepiej suche. Także kozucha jest naprawdę, no, konkret. Konkret. Tutaj te drzwiczki przerobiliśmy, jeszcze te dolne, bo tu trzeba było przerobić, bo tutaj widzicie, ktoś tak, no tak zrobił, jak umiał. To tutaj już jest nasza produkcja. Może jak kiedyś znajdziemy czas, to, to przerobimy. I wracając tutaj do tej półeczki, tak to, moi drodzy, wygląda. Oczywiście wszystko sobie okleiłem dookoła taśmą, żeby nie poniszczyć. Na razie tak to wygląda. Myślę, że no będzie pięknie. Na razie wygląda to ohydnie, ale będzie pięknie. Teraz jeszcze biorę papier o mniejszej gradacji, żeby tutaj ładnie te znaczki pięknie się świeciły. Czyszczę to wszystko i malujemy bezbarwnym. Tak to się prezentuje, moi drodzy, po, po przeszlifowaniu. Także teraz biorę się za malowanie bezbarwnym, ale tutaj widzę, że mi się gdzieś lekko uszkodziło. Także lekko tutaj poprawię to jeszcze kolorem i malujemy bezbarwnym.
Oddział położniczo-ginekologiczny. Przekształciliśmy go w oddział ginekologiczny. Potem jest.
Pomalowałem tutaj tą, te mniejsze pokrywy górne od środka, bo one z zewnątrz tutaj za dużo nie ma przy nich roboty i one będą mi teraz schły. Zabieram się zaraz za szlifowanie tych spłuczek od kibla, jak to mi ktoś napisał w opisie, w komentarzach. A tutaj mamy już ładnie pomalowaną półkę zegarów na gotowo, bezbarwnym. Pomalowałem ją tu w bramie, przykładowo w drzwiach, żeby takiego syfu nie robić w środku. I teraz ją wstawiam do środka, niech sobie schnie do jutra. Lewy kuferek spoczywa sobie tutaj chwilowo koło kozy w celu wyschnięcia. Pomalowałem ładnie w środku, też oczywiście tym podkładem do plastiku i tym grubszym podkładem czarnym w środku wszystko pomalowałem, żeby to po prostu ładnie wyglądało. I tak, i, i tak to na razie zostawiam, żeby tutaj wyschło. A teraz zabieram się już tutaj za, no za właściwe malowanie, tak? Mam już tutaj no wszystko ładnie yy, przyszykowane, te wszystkie ubytki no, uzupełnione, przeszlifowane, wszystko teraz tylko i wyłącznie no muszę się postarać, żeby nie narobić żadnych zacieków i pomalować to już tutaj ładnie kolorem właściwym i potem zostanie jeszcze tylko do pomalowania lakierem yy, bezbarwnym, tak? Yy, no czas mnie goni, także biorę się za malowanie. Yy, pokażę Wam, jak to będzie wyglądało, jak już będzie pomalowane, chyba że mi się uda jeszcze podczas malowania coś tutaj Wam nagrać, pokazać Wam, jak to będzie przebiegało. I zabieramy się, moi drodzy, za malowanie.
Bo na pewno będziecie się pytać. Yy, zakład do plastiku, czyli podkład do plastiku. Pierw malowałem takim podkładem, on jest bezbarwny. Później malowałem kilkukrotnie grubą warstwą, aby wypełnić te wszystkie ubytki, tak? To jest, tutaj jest numer artykułu. Nie wiem, czy to Wam coś w jakiś sposób Wam pomoże, ale tak to wygląda. Zakupiłem to wszystko tutaj z, jednych, z jednej z lokalnych firm, która właśnie mi namieszała takie po prostu kolory. A czarny kolor, już Wam mówię, jaki to jest. Czarny połysk. Nie ma tutaj nic, że czarny połysk. Taki po prostu kolor. Nie wiem, jaki to będzie R A L, ale tutaj jest taki artykuł, numer artykułu. Hmm, nic tu kurczę nie widzę, żeby tu Wam pokazać. O, tu jest Black Matte napisane u góry na tym. Dobra, ja się biorę za malowanie. Zabieram się za malowanie. Trzymajcie za mnie kciuki, żeby to wszystko jakoś wyszło. Dobra, to lecimy. E, no ładnie, podoba mi się. Żeby tylko teraz tutaj nie przedobrzyć. To na pewno idealnie nie będzie, bo ja nie jestem jakiś wprawny lakiernik, ale staram się jak mogę. Nie, no mi się podoba. Kurde, zajebiście.
I tak to muszę trochę maskę ściągnąć, żeby w ogóle było mnie słychać. Tak to wygląda, moi drodzy. No nie ma pewnie szału. Wprawny lakiernik na pewno by to lepiej zrobił. No i też by skasował za to. Ale tak jak mówię, no, no staram się, staram się jak mogę. Mam nadzieję, że coś z tego będzie. Postaram się to wam obrócić, pokazać może z drugiej strony jeszcze. Tak, żeby mi to tutaj... O, tak to wygląda. No najbardziej się starałem, żeby z tej strony e, wizytowej to najlepiej wyglądało, tak? Bo tak naprawdę to by to można było jeszcze szlifować to wszystko tydzień czasu, żeby to doprowadzić do ideału. Ale e, moja cierpliwość się pomału kończy. Pracowite przedpołudnie, nie można powiedzieć. Mam wszystko pomalowane. Tam w jednym miejscu mi się zrobił troszeczkę zaciek, ale e, jutro postaram się go no zeszlifować, tak? Tak wygląda półeczka. Półka zegarów od M Z pomalowana już w bezbarwnym. O, już nawet jest sucha, ale niech sobie tutaj jeszcze e, schnie. Góra, górne zamknięcia od spłuczek klozetowych. Tak wyglądają. To tutaj się bardzo świeci, bo jest jeszcze akurat przed chwilą dopiero była malowana. A tutaj już, już wysycha wszystko. Także moi drodzy, yy, no tak to na razie wygląda. Jutro będziemy działać dalej. I muszę wam się pochwalić, bo dostałem przesyłkę <clears throat> listowną, co prawda, od widza Tomka z Białegostoku. Zobaczcie, co mi sprezentował do kufrów bocznych. Dodam tylko, że orientowałem się w różnych firmach, żeby mi jakaś firma dorobiła coś takiego. No to każda z firm chciała albo trzysta, albo pięćset sztuk. A ja tak naprawdę potrzebuję tylko dwie sztuki, tak? I zaraz wam pokażę, co, co dostałem za premek, za premek, co dostałem za prezent od Tomka. Komisyjnie otwieramy. Zobaczcie, jakie piękne rzeczy. Kurczę. No bardzo dziękuję Tomkowi.
Takie piękne, ładne yy, naklejki, tak? Oczywiście musiałem mu tam zrobić mm, taki rysunek w P D F-ie. I za pomocą właśnie tego, nie wiem czy on, czy tam przez jakiegoś znajomego. W każdym bądź razie ja bardzo do, dziękuję Tomkowi i tej osobie, która, no, która to wykonała, której jeszcze nie znam. O, i tak te naklejeczki tutaj wylądują. Caravan Equipment Craft Made in Gloss England. To jest oryginalny napis. Z tym, że ja po prostu już zrobiłem po swojemu i to logo M Z będzie i tutaj będzie przyklejone. Myślę, że będzie to super wyglądało. Muszę się jeszcze tylko zastanowić, czy te na tym białym tle, czy te na tym ciemnym. O, tak to wygląda na ciemnym. A tak to wygląda tutaj, jak to jest na białym. Nie wiem, to dajcie mi znać w komentarzach, które lepiej, chociaż ja bardziej bym się skłaniał yy, no, ku tych, które teraz trzymam w ręku. Aczkolwiek nie wiem, no obydwie są bardzo, bardzo ładne. No i też najlepiej pewnie byłoby to przykleić i wtedy pomalować bezbarwnym, nie? Co sądzicie o tym? Także moi drodzy, no super prezent. Muszę jeszcze sobie tylko zamówić te nity skręcane, żeby potem te blaszki tutaj pozakładać. Ale tak to, tak to się prezentuje. Mam tutaj tych naklejek kilka sztuk. Super, kurczę. Będę musiał się kiedyś wybrać do Białegostoku ee, z flaszką, ee, żeby podziękować Tomkowi. Także w sumie to mam tyle naklejek, tak się teraz zastanawiam, jak gdzieś będę miał jakiś ubytek, że coś będzie gdzieś, yy, jakaś dziura, to przykleję tam naklejkę i tyle. Nie no, żartuję. Ale naklejki fajne. Muszę się tylko właśnie zastanowić, jak je zamontować. Dobra, moi drodzy, bo to już naprawdę będzie długi odcinek. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.